Cześć ludzie, z tej strony BerserkerL. Jeśli spodobał wam się ten materiał, to proszę nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę lub komentarz i bawcie się dobrze przy materiale. Cześć! Cześć wszyscy, z tej strony BerserkerL, a to jest po raz kolejny elsword po dość długiej przerwie.
Tak, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Tak, i jest nas dwóch. Bo po co nam więcej? <laughs>
<laughs> Tak wyszło.
W sumie zaczęliśmy jako dwóch i potem tak zrobiła się trójka, a teraz znowu jesteśmy w dwójkę.
No.
No. Ale mam nadzieję, że nie będziemy mieli problemów z przejściem z tych plansz wszystkich, jak będzie nas tylko dwóch.
No ja też nie. Ale teraz tak, w ogóle słuchajcie ludzie. Ja sobie w międzyczasie będę dobijał drugą postacią level i prawdopodobnie tą drugą postacią będę nagrywał potem, bo tą Renę... Znudziła mi się ta Rena. Znaczy, podoba mi się, ale jest po prostu... No, taka...
No po prostu
Nie, to nie mój styl gry, o. Ja lubię postacie, które napierdalają. <laughs> I to tak fest. A taką postacią między innymi jest właśnie albo elsword, albo nowa postać, która niedawno wyszła, czyli Ara. I teraz właśnie sobie tą Arę expię.
mogłeś zostawić taki ten rąbek tajemnicy, że nie ten, żeby w jaką postacią będziesz później grał.
Tak pobocznie. A, dobra.
W sumie no, jeżeli czasami nie ten, to mu tak się też zastanawiałem nad tym, że jak czasami wyjdzie ta późniejsza postać, która mnie się natomiast podoba, to ten, żeby to była druga <laughs> seria z tego Elsworda, no ale nie wiem, czy zainteresowanie przeżyje.
O, chłopie, zanim ta postać wyjdzie, to kurwa.
No właśnie o to chodzi. Ten...
Jak ona na koreańskim serwerze dopiero ma... Chyba nawet jeszcze nie ma zmiany klasy.
Nie no, ma jedną zmianę, ale co dalej?
Ma już?
No jedno z tego jakieś tam elektro coś tam już miał, nie? Z dniem w ogóle wyjścia postaci, więc...
Aha. Jezu, to cały czas próbuję używać kombosów od Ary.
No, żeś siedział i cały czas trenował ją i teraz nie możesz się przyzwyczaić.
Chłopie, kurde, Ara ma takie zajebiste kombo, że praktycznie w ogóle się nie przerywa. <laughs> W ogóle ona potrafi biegać, kurwa, w powietrzu. Ona jest fajna, śmieszna i w ogóle. I ma skille, ma wszystkie skille, które tak mało kosztują manę, że to jest po prostu nie mieści się w głowie, a są tak potężne, że to szok.
Aż barę. No to czarują!
No, czarują. Ja jeszcze teraz tylko czekam na Elesis. Czyli siostrę naszego głównego bohatera tej gry.
Siostrę. Nie, nie chcę zakończyć. Ja chcę, kurde, wejść w opcję. Czy tu się da wejść w opcję? O, da się wejść w opcję. Nie da się wejść w opcję, świetnie. Bo musiałem przyciszyć, chciałem sobie przyciszyć trochę te efekty dźwiękowe, no ale...
<laughs> Mi Skype wyciszył.
A. Skype ci wyciszy.
Nie.
To chyba mam nadal złe ustawienia Skype'a, bo mi tak nie robi.
<laughs>
Oj!
Ale mi to wyciszy jak ten, zanim do ciebie zadzwoniłem. Znaczy jak do ciebie zadzwoniłem, o.
Aha. A, mam głupawkę.
Wtedy miałem akurat elsword, a miałem wtedy Elsworda włączonego.
A, no to chyba, że tak. Oj. Nie no, na razie tak nie jest fatalnie, powiem szczerze. Gorzej będzie, ciekawiej będzie, jak dojdziemy w końcu do bossa, nie?
Jak nie. <laughs>
Będzie tak bardzo źle. No i przed chwilą się tak bardzo odbijałeś.
No to jest tak zwany sprint step. Czyli ten, co ten jeden z twoich widzów się kiedyś pytał.
Aha. Aha.
Dunker, Zunker, Funkel, Nunker. Czy jakoś tak to szło.
Nie no, w sumie jakbym... No ale to ten, to w tym, w Magice.
Wiem, ale <laughs> śmieszne to jest.
Dunker, dunker, zerunker, furker.
<laughs> Ja sobie w ogóle
Lat! Nul, wampir.
<laughs> Ja sobie ostatnio w ogóle ściągnąłem ten filmik, który graliśmy z Elsworda wtedy z Eskarem.
No.
I wyciąłem sobie twój śmiech i mam na komórce, jako dzwonek SMS-a. <laughs>
<laughs> Czyli teraz w szkole jak dostaniesz SMS-a, to będzie... <laughs> Co to tam było?
Znaczy nie, bo wiesz co, bo w szkole u nas nie można używać komórek, więc wszyscy siedzą cicho.
A, no chyba, że... No ogólnie we wszystkich szkołach teraz jakoś tak jest, że jest zakaz używania komórek.
Ale nie, bo u nas jest tak, że jak cię zobaczą z komórką, nie?
No.
To idziesz ciepać wungiel.
Ciepać wungiel?
Ja. Albo idziesz zamiatać liście w parku, a park mamy zaraz na ten naprzeciwko, a ulica jest bardzo taka, jakby powiedzieć, no wąska, jednokierunkowa, nie?
Aha.
Albo zbierasz po prostu pety.
<laughs>
W tym parku. A wiesz, nasza szkoła liczy około 1000 uczniów, może troszeczkę mniej ostatnio.
No to...
Z czego 3/4 pali.
A, no to dość...
I wychodzi co przerwę.
<laughs> No to <laughs> wymówka, żeby ten, że niby pozbierać pety, a tak naprawdę dołożyć petów.
No, to tak się nie da.
Można by to tak nazwać.
<laughs> Są jeszcze inne kary, ale... Ostatnio kolega musiał kupić baterię, bo go na lekcji elektrotechniki typu złapał.
No.
Akurat potrzebował baterię, to powiedział albo węgiel, albo bateria.
Aha. Ale dał mu kasę, czy za jego?
Nie. Za swoje musiał.
Aha. <laughs> No to jeszcze ciekawiej.
Nie, bo u nas jest taki właśnie taki rygor, jeśli chodzi o te baterie. Znaczy, Boże, komórki, co ja gadam w ogóle.
A niektórzy nauczyciele to też są dobrzy, bo niektórzy nawet biorą te baterie z komórki. I musisz sobie już kupić sam swoją nową do komórki baterię.
Aha, bo... Ja tam pamiętam, że jak musiałem podejść do egzaminu, chyba to była no, do matury, to nam kazali nie wnosić telefonów, a jak już chcesz wnieść telefon, to bez baterii. Nie? Takie jedno z dwóch.
<laughs>
Albo go zostawiasz, albo możesz go wnieść, ale bez baterii, nie?
Można i tak.
No ale wiesz, tego samego tego, jak ja podchodziłem w ogóle do egzaminu, to były takie siupy podobno rok wcześniej, że to jest masakra. Niby jakaś wiara, ktoś tam egzaminy, te testy miał w rękach wcześniej, to jego babcia czy ktoś tam mu podpowiadał z parkingu przed szkołą. <laughs> Co jest, no takie akcje były, nie?
Co? <laughs>
I facet po prostu wniósł telefon, nie? Miał słuchawkę w uchu i miał te, nie? I podpowiedzi ten
Ostro. Ała.
ktoś tam przez telefon, czy przez co tam było, nie pamiętam właśnie, czy przez krótkofalówkę, czy przez telefon. Jakoś tak, coś z tych dwóch rzeczy, nie?
A to w gimnazjum mieliśmy taki kurczę ten.
Więc...
Znaczy na szczęście ja pisałem wtedy test z angielskiego, nie z niemieckiego.
Aha.
Jakbym pisał z niemieckiego, to bym musiał potem jeszcze raz pisać, nie? Bo koleś po prostu wniósł komórkę, zapomniał albo wyłączyć, albo wyciszyć. Wiesz, zadzwoniła mu w środku egzaminu i wszystkich wyprowadzili.
O, no to niezły hejt później musiał być na niego.
No kurwa, żebyś wiedział. Nie mówię, ja się cieszę, że ja wtedy pisałem, ja się cieszę, że pisałem wtedy z Angla.
No w sumie się też nie dziwię, bo... No.
Ale to tylko gimnazjum tam.
<clears throat> Ale nie, faktycznie jeżeli chodzi o TT, to wiara ma pomysły na te, jak podejść do egzaminu, do matury albo do czegoś, to to jest masakra.
Who fucking care.
Czego ja się kiedyś tam naczytałem, jakie wiara patenty miała na oszukiwanie. Zaraz, co to było, kurde?
Do kalkulatora na przykład komórkę wsadzić.
No, zamiast tego, zamiast kiedyś to tam chyba było przynoszenie arkusze egzaminacyjne, czy coś tam w tym stylu, to facet w środku miał wybite te z kalkulatora, coś tam na telefon, jakieś miejsce, że wycięte jakieś, no bajery, szmery, bajery, po prostu wiara ma pomysły, tak nie powiem szczerze, ale wiara ma takie pomysły co do tych całych oszukiwania podczas testów, czy egzaminów, czy nawet samych sprawdzianów, to w ogóle już mnie normalnie niekiedy rozbijało.
<laughs>
Aj. Coś mi ten skok nie, coś mi ten sprint nie wychodzi. Jeśli oczywiście dobrze go robię.
Bo to musisz szybko góra dół naciskać.
Aha.
Reną to się ciężko robi, bo ona potem podwójny skok.
No.
A po podwójnym skoku jak spadnę na ziemię, to zaczyna chodzić, a nie sprintować. Głupia słucz.
Nie, szczerze mówiąc jakoś... Kurde. Może ta wersja jakoś tak...
Co? Ale co?
No nie, no po prostu jakoś nie czuję tego całego tej sposobu biegania.
<laughs>
Przynajmniej nie jednocześnie przy tym, przy bieganiu i tym, i atakowaniu przeciwników.
No to nie, to wtedy nie. No to teraz będzie śmiesznie.
No teraz będzie śmiesznie, to trzeba przyznać.
Ale zaś w lewo nie potrafię jeszcze. Jedną ręką.
Cały czas góra, dół, góra, dół, góra, dół.
Ale to musi tak bardzo szybko.
Zrobione! Coś mam. <laughs> Diabli wiedzą, o co chodzi. Oj.
Wybił mnie skurwiel.
Szłasz, kurwol.
O, uwaga, dzień dobry.
Wiem.
O, nie macie tu. To ci niespodzianka.
A skąd tu się wziął ten pomocnik?
Jaki pomocny.
No bo mi tutaj cyborg jakiś ten wylazł. Myślałem, że ten.
Prosto w dupkę.
Dobra, ten już jest... Oj, zmiażdżył mnie.
To mnie zmiażdżył.
Mnie też.
Kurwa, za najmniejszy damage tym atakiem. Chujowy.
Oj, oj. Muszę chyba kupić sobie jakieś potki albo coś w ten descent.
Nie masz jeszcze?
No mam wykupione te, ale... Raczej w większości to wykrafcone, nie?
Rakiety, rakiety, kurwa.
Ale... Wow, wywaliło mnie.
<coughs>
Skurczybyk to ma diabelny damage. Tym. Nie! Ja nie mogę.
Nie, unik. O, dzień dobry. <laughs>
<laughs> Przysunął mnie aż do siebie. Uwaga.
Łe!
Mówiłem, uwaga.
Za późno. Sru, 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 sru. O, jebną mnie. Dziabną mnie. Widziałaś?
Nie, nie wiedziałem.
Wychodzi ten generator, czy nie?
Już jest. O, ale mu zapierdoliłem teraz.
Oj, poszedł! Muszę chyba się...
I like to move it, move it. I like to move it, move it.
Ej, opada. Dodatkowe szkolenie Kamyly jeszcze brak.
Zniknął. Rofl. Otrzymałeś tytuł Bohater Pongo!
No ja też. Dziwne.
Ej, stary, gdyby nie ten czas, to bym miał eskę.
No gdyby nie ten czas.
12 minut my to jebaliśmy. O kurwa!
Moneta! Moneta, ja chcę monetę.
Też mam. Ke.
Tylko kurde nie mam miejsca, gdzie ją władować, nie? Oczywiście. By nie było.
Moneta się... Aha. O to ci chodzi.
Jestem Alenka z firmy Kobo.
Dobra. Plansza, podróż. Idź do... Ruben? Co? Idź za Ludo Ruben, weź się do świątyni normalna. Zagraj 10 razy w PvP. Skończyliśmy już z Alterę, zajebiście. Dobra, teraz...
Ekskluzywny lodowy otwieracz?
No, to jest potrzebne, żeby... To są jakieś takie kostki śmieszne, eventowe. I trzeba jakieś takie lepsze roztapiacze lodu, czy coś takiego.
Aha.
<clears throat> I tam się coś dropi, nie wiem co. Nie kupowałem, szkoda mi hajsu.
Ach. O.
Dawaj do Ruben. Podróżuj.
Czekaj, bo muszę tu posprzątać trochę w tym ekwipunku. Misje, kostki, jakieś
Słuchaj, może możemy iść do Peity.
PIT.
Teraz Peita fajnie wygląda, chociaż i tak nie będzie wkurwiała, bo to są chujowe bossy.
Kurde, gdzie ta moneta się wkłada? Do składników, nie?
Moneta jest w misjach. Nie. W składnikach, tak, sorry.
W składnikach.
W składnikach. Mi jeszcze jedna brakuje, mogę sobie coś wymienić. Hehe, chłe. Patrzcie, jak ładnie Peita wygląda teraz.
Życzę Tobie miłej i ciekawej podróży.
Znaczy ci... No, nieważne. W sumie. <laughs>
Gdzie czekaj, bo mówisz, że ty jesteś w Peicie, tak?
Najpierw musisz iść do Ruben.
Ruben. Do pierwszej, do wioski Ruben?
Tak.
What? Nigga, please. Kaj mi ten bagnet potrzebny. Dobra, jestem w Ruben. To teraz, a teraz mam się wrócić do tego, do Peity, tak?
Teraz musisz iść do Peity, tak, dokładnie.
Weź.
Ej, chwila, przecież ja sobie mogę wysłać na moją tą arę kochaną, mogę sobie dać przecież fajne przedmioty z akcesoriów. Czemu ja tego wcześniej nie zrobiłem?
Bo jesteś dziwny.
Dobra, teraz który to był MetalLover?
Ja nie mogę.
No,
Miliardy kont tak samo nazwanych. I teraz się zastanawia, co jest jego, a co nie.
To jest Rena, tak? To jest...
Ja nie mogę ile tej wiary tutaj.
O kurwa, ile to ma miejsca na nim.
No litość pana. Zaraz, alchemik jest tutaj i...
Gildia Imagine. Nie spierdalać. A jeśli to moi widzowie, to przepraszam, ale <laughs> do gildii żadnej nie będę wchodził teraz.
Mało kulturalny jesteś.
No bo niektórzy to tak nachalnie robią.
Dobra. W Pejcie mi brakuje tylko jeden rozkaz tego całych tych tam.
Dzień dobry. Mam na imię Alvar i jestem sekretarzem w Peita.
Nie, nie chcę dodać się do gildii.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Też ci Imaginy przytegowały?
Miłego dnia.
Tak.
<laughs> Co to jeszcze mogę mieć ciekawego? Na tej mojej kochanej Ary.
Bananowe gacie.
Nie mam, kurczę. <laughs> To potem sobie te łuski przeniosę. Hesonity też sobie przeniosę.
Wszystko sobie przeniesiesz. Bo po co zostawiać na starej tej?
Kryształy. Dobra, to jedziemy. Wejście do świątyni. Pejta. Cyk. Gotowy?
Ile potrzeba, żeby wymienić te...
Jestem Aranka z firmy Kobo.
Wymień. Trzy monety. Aha, trzy monety są potrzebne. Nie.
No.
Dobra.
Dołączymy się do takich ziomków, bo teraz przeczytałem na czacie, że ktoś szuka ten wejście na ekspercie.
Nasz pan.
Daj.
No w sumie dobra, jeden ziomek się <clears throat> łączy. Ja poczekam na niego chwilę. Czekaj, ja tam robiliśmy tamten ten serce 12 minut.
No, coś w tym stylu.
O, ziomek ma tego. To co ja mam.
Na litość Boga, wiara tutaj niekiedy to wyglądają jak chodząca choinka.
Ścibarda do... Co? Kto? Co?
No niektóra ta wiara tutaj tak przechodzę koło nich, to wygląda jak chodząca choinka.
Poczekaj, aż dojdziemy do Belder.
Tam to wszyscy będą się świecić.
Mhm.
Włącznie z nami.
<laughs> No nie będę. Będzie czterech ziomków. Fuck yeah.
Ten tytuł cały tego, jak to było?
O co chodzi?
Bohater
Pongo. Ja to spal.
Pongo. Atak, atak magiczny, łowca buraków.
Ej, ale... Akceptuj.
Akceptuj. Jeden z twoich członków drużyny zanulował. A ja zaakceptowałem, nie?
To chyba tamte ziomki.
Więc...
Łowca na zoid, bohater robi.
Odporność na wodę plus 10, krytyczne trafienie plus 70.
Ma o 6 mniej ataku i magicznego, ale to ma te krytyki i wiatr. To sobie to wezmę.
Nie, to ja chyba zostawię jednak sobie tego łowcę buraków.
Buraków.
Większość wiary już ma kurde ten na wysokim poziomie o te bronie, bo aż mi się świecą na wszelakie kolory.
Ok. No ja tu potrzebuję do tego łuku teraz chyba 30 albo 40 tych jasnych chyba będę miał już na full poziomie.
Ten koleś fajnie wygląda.
Co?
Ten boss fajnie wygląda. <clears throat> I jego musimy załatwić, żeby zdobyć te wezwanie tego, tak?
A właśnie nie wiem. A patrz jak teraz puściłem Feniksa i dostaliśmy tyle przedmiotów, że uhu!
No.
A i tak wolę Arę. <laughs>
Niezdecydowanaś.
Co?
Niezdecydowanaś.
Tak.
Oj. Byłoby zabawnie, jakby się okazało, że teraz gramy z jakimiś widzami, nie?
Nie. Ale to chyba by się poznali, nie?
No raczej tak.
Żeby było, o, Metal Lover, daj mi autograf. <laughs>
Ta autografa przez grę daj mi. <laughs> Najlepiej przez mikrofon.
Zrobię skina.
Przez mikrofon daj.
<laughs> Dodaj mnie do znajomych. Kurde, jak ja bym tak chciał.
Na face mordzie. Co, chciałbyś tak?
No dobra, wiem, że to by było trochę ten denerwujące,
Ruszyłbyś palcem i od razu ktoś by ten?
ale z drugiej strony by to, kurde, to ktoś jednak ogląda.
No mi się kilka razy już pytały osoby, czy nie chciałoby ze mną, czy nie chciałbym z nimi nagrywać właśnie Elsworda lub League of Legends, nie? Ale to w komentarzach pod filmami, nie?
Mm.
Więc...
Powiem, na ślepo nie daję.
No nie no, napis tam ten, że mam już paczkę praktycznie, no bo z tobą tutaj Elsworda, ze Spektrum League of Legends, no i ty też tam od czasu do czasu wlatujesz.
No jak mi powiecie, łaskawie.
No my w sumie też rzadko gramy, bo on ostatnio dość często w robocie siedzi, nie? I to jeszcze <laughs> nawet dziś, od wczoraj nagrywał live'a z tego, z Left 4 Dead, nie?
Ty powiedz mi, on ma w ogóle jak tam jakichś widzów na tym live'ie?
Miał tam chyba z 5, 6, nie wiem, jakoś tak.
Kurwa.
Może to tak brzmi mało w porównaniu do takiego wązia, co to kurde 20 tysięcy ten.
Znaczy nie. Nie o to mi chodzi. Mi chodzi o to, że fajnie, że ktoś w ogóle to ogląda. Zazdroszczę.
Tylko że wiesz, trochę śmiesznie za późno według mnie Włącz poinformował na YouTubie, że w ogóle live będzie, bo ja tak wchodzę wczoraj, nie wiem, chyba 18, 18:10, 18:20, jakoś tam... Nie, 18:40 jakoś tak chyba wlazłem na kompa, wchodzę sobie na YouTube, patrzę też, że on pisze, że będzie live, nie? I patrzę, kiedy to wysłał. I to było chyba jakieś 20 minut przed tym, jak ja wlazłem do tego. Więc chyba osoby, które by cały czas siedziały na YouTubie, to by wiedziały tylko o tym, że w ogóle prowadzi live'a teraz, nie?
No to ja. <laughs>
No właśnie. Więc... Tylko taki był biuletyn. Ło, wpadłem do dziury. <laughs> I tylko był taki właśnie biuletyn informacyjny, że o 18:30 zaczynamy live'a, nie? A...
To biuletyny jeszcze można wysłać?
No można jakoś tam te...
Jezu. Kiedyś to było <clears throat> prosto, kurczę, wchodziłeś na kanał, po prostu napisz biuletyn i tyle. I teraz pewnie trzeba coś klikać dużo.
Kogoś brakuje?
Kogoś się zgubił gdzieś.
No.
Patrz, jak to śmiesznie wygląda, kurczę, taka mroczna rena obok takiej słodziutkiej reny.
Chyba chciałeś powiedzieć koło takiego niedźwiedzia polarnego.
No ale jest słodziutka, no to jest... No kurwa, niga, that's kawaii.
Oj, oj.
Wow.
Mnie odepchło.
Żem poszło.
Ła. Poszłem. Jak burza. Znowu. Na litość, co ja robię?
Hearts on fire, hearts on fire.
Aha. Jak mu tata idzie.
Co?
No mówię nazwę tego gościa.
Dziurahan.
Dziura Hana Hana.
Dziurahański rycerz.
Szybko.
6 na 10. Ui. Jakieś rajdki dostałem.
Ja nie dostałem żadnego tego.
O! Pejty.
Buty, Gwardii Pejty.
Pejta jest spoko. S plus. Sama S-ka. Bladzi.
Dostałem dwa działka, jedną skrzynkę i jakieś ciuchy.
<laughs>
Jeden ciuch dasz dwa razy.
Dobra. Zakończ misję, tak.
A no tak, trzeba zakończyć.
Został odblokowany nowy tytuł. O!
Co, odblokowany nowy tytuł.
Sprzęcior.
Pizdu, w pizdu, w pizdu, w pizdu, w pizdu, w pizdu.
Sprzedać.
<coughs> Pizdu. Pizdu, w pizdu. Pizdu, w pizdu, w pizdu, w pizdu.
Jeszcze jedno mi kończymy odcinek, nie?
Walcz uczciwie i pokaż, na co cię stać.
A ile już gramy w ogóle?
Ja będę uważała, aby nic ci się nie stało.
Nie powiem ci, bo sam nie liczę. Szczęśliwi czasu nie liczą.
No teraz na oko ile teraz dorobiliśmy.
No 10, 20 do 12 minut też jakoś.
Teraz to?
Nie, no na pewno nie, krócej. Do 10 minut coś w tym stylu.
Koniec obijania się.
Kurczę, jakieś 6 minut się opierdalaliśmy.
To miejsce
No.
A chuj, to skończymy odcinek.
zarezerwowane jest dla najsilniejszych.
Już teraz?
No.
I hops.
Jak będzie krótszy, to co tam?
Ulepszone coś tam.
I tak pewnie będzie teraz nagrywać chyba z 10 z rzędu. <laughs>
No czasami. Co to jest? Buty Gwardii Pejty. Jakie to ma właściwie? Odporność. Odparcie klątwy, odparcie jadu, szansa na efektywne atrybuty, szansa na duszki i... Co? Chyba jakoś nie za bardzo.
Jeb, co to mi się zespiło przed twarzą w ogóle.
Nie, to chyba będę musiał szukać sobie jeszcze innego zestawu. Ja cię nie mogę, sami kurde jacyś
Kurwa, ale Aisha tutaj wyjebana stoi koło mnie teraz.
mistrz szybkości. Jakiś tytuł Wiara ma nad łbem tak praktycznie.
No to trzeba zrobić chyba ten na ekspercie w 8 minut bodajże serce Altery.
A.
Nie.
Łowca tego. A gdzie jest ten tytuł, co to niby miał być odblokowany?
Który?
No, nowy tytuł, coś tam odblokowany było po tym, jak zakończyliśmy tą misję całą.
Prawdopodobnie wybawiciel Peity. Wejście do świątyni na ekspercie 05. No, w sumie tyle.
Aha. To co, gdzie jesteś?
Koło znaku, czekaj, zejdę na dół.
Kaiti jest.
Idź do rynku, znaczy koło rynku.
Rynek mówisz.
Rynek jest na dole.
No widzę. Ja już jestem przy rynku.
Ale tu w chuj ludziów jest. O, cześć. Chodź tu. Chodź tu, kurwa.
Gdzie? Ja cię nie widzę.
No obok mnie!
Ja cię nie widzę.
Ja cię widzę, o. Tu, gwałcę cię teraz. O, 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 o.
Może włącz tego pionka. To będę cię widział. Nope.
Ale pionka to ty musisz włączyć, a nie.
Aha, a jak to było? F4?
F6.
F6. O. I siebie widzę, a cię nie widzę.
To daj F5.
I... O, tam jesteś u góry.
Jak u góry? Tu jestem.
No ja mam napis twój u góry nad tym... Nad Kamilą.
Tu?
Jesteś koło kolesia.
Rotfl. Stoję obok ciebie.
No.
Dobra, to idź do mnie.
Czekaj, to ja stanę przy tym wyjściu do tego, do rynku i chyba na tym zakończymy, nie?
No.
No to bye bye. A czy jesteś tu?
No to bye bye. <laughs> Tak jestem.
Dobra, no to bye bye i do następnego odcinka.
Cześć.